Beat Deportation. Jedziemy z tą akcją.
A?
Znasz to? Deportation, jedziemy z tą akcją. Nie ze spacją, nie ma stop, jadę. Walto, jeśli ci się nie podoba, Jack Daniels, teraz zobacz.
Zobacz.
Napierdala i się stara, nie ma tu, że jedynie po browarach. Dalej tu przy werblach i przy stopie. Zobacz, jak kopię prądem. Jestem tu cyborgiem, no czy Jackusiem.
Cyborgiem?
Te rymy nie będą mi się. Za minutę skończę, jak się bit wyłączy. A teraz plączy, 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 nie chcę się przedrę i poszepczę dalej do tego maja. Nie ma, że będzie super saja. Najazd, najazd rymów na twoją czaszkę, na kaszkę. Mam zajawkę, oj, cyborga blaszkę odsuwam, przesuwam i zakuwam ci to w łeb. Nie ma jeb, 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 czerep widzę, że ci się strącił.
Jep.
Nie będziesz mi tutaj we freestylu mącił. O, prądzi, prądzi, prądzik, dalej z mojego gardzioła, dookoła, o, dookoła, dookoła, możesz tak zawołać? Po co, podpatrz, żem ci widzę bardzo. O, złap co, a co, naszło ci to na łeb, na czerep.
E. A?
Ja tu jedę siebie, wierzę dalej, na stałe, będę w tu temu ufał, do tych rymów się przysuwał, upadek mi nie straszni, nie, do tego mówię sobie, cyborbitu kaszni,
U. O.
a ty zamknij ryj i żyj, bo może ci i kij polecieć z rymem ostrym. Nie ma, nie ma, nie ma to, że tą piłkę tu odkopnij, kopnij, oskij się, bo dziś nadszedł Jack.
Nie ma. Nie ma. Nie ma.
Jack taki daje tobie tutaj znak, a jak wszelak, trochę się na tym bicie mączę, więc chyba kończę. Oj, cyborg przepadł, o, chyba się zjebał. Beka.
Ale gówno.